Witam wszystkich, słuchajcie, wchodzimy do Carrefoura. Pokażę wam mniej więcej, jak się kwalifikują ceny w Gruzji, w Tbilisi. Powiem wam, tutaj akurat ten market wczoraj odkryłem. Naprawdę jest mega na bogato, no ale to jest, to jest naprawdę na bogato, powiem wam, pomidory. No wszystko tu się śmieje, tu nie ma przy jakiejś lipy, bo tu wiadomo, że jest dużo takich małych sieci jak Spar i tam jakieś te ichne. Ja nawet nie potrafię wymówić tej nazwy. Coś tam chyba sobie koszyk, słuchajcie, weźmiemy. To są takie koszyczki. Ulala. Nie wiem, czy są kółka. No są kółka. Coś tam być może zakupimy. Arbuzik, słuchajcie, osiemdziesiąt pięć kosztuje. To w przeliczeniu na polskie pieniążki będzie to trzeba liczyć jeden ich cały to jest złoty czterdzieści pięć na chwilę obecną. To mamy, słuchajcie, jakieś chyba złoty trzydzieści za kilo arbuza. No zobaczymy, ile taki kawałeczek kosztuje. Trójeczkę. Muszę obczaić. Słuchajcie, Jezu, jakie to ciężkie jest. Nie wiem, chyba ze pięć złotych taki kawałek. Nie wiem, czy to drogo, czy nie wiem. Kapusta Pekina jest tania, ale nie wiem, kto ją kupuje. osiemdziesiąt, no to mam czy jakiś złoty trzydzieści chyba za kapustę kiszoną. Cebula jest złoty czterdzieści pięć, bo prawie cały. No jabłka, jabłka są drogie. To koło piątaka, no to siedem złotych, a nie, to są te nektaryny, przepraszam, nektaryny. Ale oni mają tu dobre. Ale zdecydowanie, jak będziecie potrzebować nektaryny sobie zakupić, to jedźcie na rynek w tym, na rynek w Tbilisi ten, no tam jest ceny połowę, połowę niższe niż tutaj. No, no, no tak jak mówię, naprawdę połowę. I naprawdę chyba wydaje mi się, że produkt dużo lepszy. Ogórki trzy dziewięćdziesiąt. Ja powiem wam, ja nie widziałem w ogóle w Polsce czy w Anglii tak jasnych ogórków, ale kupowałem je, powiem, tu, powiem wam tutaj, uuu, a tutaj takie maluchy, słuchajcie, na małosolne. No nie, no nie, no słuchaj ta, ja chyba se wezmę, mam tam w apartamencie taki słoik mały, narzucę soli na wale, słuchajcie, tam bez czosnku, już nie będę przesadzał, ale no kurde, tylko ja w sumie teraz jadę jeszcze do jakiejś tam bazyliki, kościoła obczaić, no ja z tymi ogórkami. Dobra, jak wrócę, to je wezmę, ale no za dwa trzydzieści to jest jakieś, czekajcie, trzy, trzy złote i dwadzieścia groszy, trzy, trzy dwadzieścia za ogórki takie małosolne. Znaczy nie małosolne, te malutkie. Dajcie znaka, czy to drogo, czy nie, bo nie jestem pewien, ale ja i takie kupię, chociażby były drogie. Tu kobiety jakieś sery kręcą, patrzcie. Obczaimy, bo to wygląda luksusowo. Nie wiem, czy chcecie zobaczyć, ile taki serek przykładowo, to jest chyba taki wędzony. O dwanaście, no to będzie jakieś około szesnaście złotych za taki kawałeczek. A taki blue. Tu nie ma akurat cenówki. No wiadomo, sery, wiecie, sery nie są tanie. To już jest taki produkt premium. Odnośnie wędlin, to no trochę próbowałem, powiem wam, no być może, być może nie te miejsca, nie ta lokalizacja, ale no nie polecam, wędlin nie polecam. Sery twarogowe, to tak, to bardzo polecam. Makrela też jest świetna, powiem wam, takie całkowicie inne doświadczenie. No nie otworzę wam paczki, po ile jest makrela, wam pokażę przykładowo. Taka pakowana, no u nas podobne paczki są. Ta się chyba rozszczelniła, więc nie wygląda zbyt diamentowo, ale taka jedna ryba kosztuje, proszę państwa, spokojnie, gdzieś piętnaście złotych, no około piętnaście, no czternaście zeta za taką makrelę wędzoną. Nie wiem, czy to jest drogo, czy tanio. Możecie dać znać, bo ja powiem wam, w polskim sklepie to już dawno nie byłem, a w ogóle na najlepiej to ja bym się, wiecie, na tych aplikacjach coś tam do jedzenia za darmo wyszarpał. No niestety, no. U mnie to już totalna polska cebula tutaj. Wczoraj kupiłem te, te skrzydła. Cholery dobre są. Powiem wam, że są france dobre, śmierdzą nawędzono. sześć, no jakieś osiem złotych za taki, za taką porcję, chyba sześć sztuk tu było. No nie jest fenomenalnie dużo. Nie powiem, że wiecie, no wiadomo, że to nie jest pięć kilo, że się tam po uszy nażrecie. Ale dobra pozycja, dobra, polecam. O, tu mam jakieś serki. Na pewno te twarogowe są dobre, bo taki kupiłem, powiem wam, za dużo kupiłem. Taki kawałeczek, ale to jakiś taki chyba posz. No to będzie jakieś ze sześć zeta, powiem wam. To nie jest jakaś fenomenalna cena. Tu warkocze chyba z Zakopanego coś tu towar narzucili. Ale tu widziałem, kobieta jeszcze ma ten, jak to się nazywa, ta chałwa. Patrzcie, jaka chałwa, ale taka widać, kurde, swojska, swojakowa ta chałwa.
Powiem wam, ja uwielbiam chałwę. Albo, ale jakoś teraz nie jestem na nią gotowy. O, miałem to kupić. Ale powiem wam, tu fajnie to, zobaczcie, wszystko wygląda, te orzechy, to wszystko. Ale totalnie jest nieogarnięty temat, temat tej kasy. Wczoraj próbowałem kupić. No nie ogarniam, słuchajcie, nie ogarniam. Nie ma tu nikogo jakby takiego, który by tutaj mi za mnie to ogarnął. I tak jak to widać, mi się wydaje, że te pojemniki są pełne. O, cynamon nawet z tego, z Egiptu leży. Hulala, nie przelewy. Ciekawy jestem, nie, zawinęli już. Bo tutaj brałem wczoraj to i jestem tak ciekaw, czy to jeszcze leży, czy już ktoś to posprzątał, ale nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, ja mam jakiś koszyk. No wypadałoby dokonać jakichś zakupów. Tu mamy jogurciki, mleko. Nie wiem, czy jesteście zainteresowani takimi pierdołami. Patrzcie, tu, tu jest duży tłok. To zawsze trzeba się wbijać tam, gdzie jest duży tłok. Taka Activia trzy pięćdziesiąt. Patrzcie, no to jakieś pięć zeta za taką Activię. dwieście siedemdziesiąt gram. No nie wiem, czy to jest drogo, czy tanio. Nie wiem, nie kupowałem Activii, bo to są drogie rzeczy. Ale wczoraj kupiłem ten brzoskwiniowy, powiem wam, za... No to też jakieś sześć zeta. Nie najtaniej, ale już mówię, no wydam, wydam, jestem, wydam. Nie będę już tak, wiecie, rzęził, nie? Kurde, jaki tam się kocioł zrobił, może co dają. Trzeba się zakręcić. O, i ten, ten, ten kefirek też wczoraj piłem. To będzie ten, tak, piłem. Bardzo dobry. Bardzo polecam, powiem wam, no cena, no, no, no co ja wam zrobię, no tanio nie jest. Tanio nie jest, wiadomo, że każdy by chciał, żeby było taniej. No ale takie czasy, no ludzie, no takie czasy, no. Ludzie pracują, tamten coś tam kombinuje, ja nie będę patrzył. Tu jakieś warzywa mrożone, nie, a kinchali. Słuchajcie, kinchali dziesięć procent taniej, powiem wam, nie kupujcie. Ja już chyba na jednym filmie tam dałem wam relację. Kinchali, idźcie do knajpy. W niektórych tam na filmiku robię, w jednej knajpie, słuchajcie, za nawet za, za dziesięć są. Za dziesięć czy za jeden? Mm, jakoś coś tam popieprzyłem coś teraz. Ale jakoś tak, w jednej są bardzo tanio, w drugiej są prawie połowę drożej. Zobaczycie tam na moich filmikach, możecie obczaić. Ale mrożony się absolutnie nie, op- nie opłaca. No nie, to, to już nie jest ten smaka. I wydaje mi się, jak kupicie, to będziecie rozczarowani. Jaka, jak tu wódeczka? Proszę, proszę państwa.
Wódeczka jakaś radziecka kosztuje, proszę Państwa, jaka to jest w ogóle pojemność? pięćdziesiąt, no to jakieś będzie około sześćdziesiąt złotych, słuchajcie, za litra. Takiej ruskiej tu macie. Sama ruska, ale to jest w ogóle, patrzcie, ta, tą gdzieś widziałem w Polsce, dwadzieścia dziewięć, patrzcie, dziesięć procent taniej. E, no to cena fajna. pięćdziesiąt złotych za litra, czterdziesteczka, to nie jest chyba jakoś tam dramatycznie. O, Danska. Danska w ogóle kradnie moje serce przez to, że ma te butelki, wiecie, zawsze kupcie sobie taką dańską, a później możecie jakimś szajsem dopełnić. O, Niemirow. Niemirow jest zacny. trzydzieści pięć plus ten, to będzie jak pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, za buteleczkę Niemirowa. To prawie taka cena jak we Wrocławiu na, na lotnisku. Ale tego jeszcze nie piłem. Jakiś, jakiś biały jest, powiem wam, nie znam. Tą chyba piłem, tej się chyba wystrzegajcie. Ona jest dosyć słaba pozycja, naprawdę. Ale co to, nie ma dzisiaj żadnej tu polskiej? No, tak powiem wam, no. Finlandia trzydzieści, nie. Patrzcie w ogóle te napisy, tu ciężko jest dojść. Jak chcecie dojść co jest co, to patrzcie na ten kod kreskowy, tą końcówkę i sprawdzajcie sobie na, na butelce, czy tam na jakimś tamkolwiek artykule. To jedynie można dojść, dojść ładu składu, bo tak to absolutnie. Kupię sobie na pewno paluszki, bo mają bardzo dobre. Precelki też, jakaś kierowniczka mi się tu widzę zakręciła. Szefowa. Tu też wiecie, trzeba z tym swoim pyskiem trochę... O, te rybki, kiedyś w Polsce były takie rybki. Ale ja to żarłem, słuchajcie. Na słono się to żarło. Zaraz zobaczę, czy one są ze solą. No, wiadomo, chrupiące. Ale nic nie pisze o soli. Jezu, jak te ryby się zajeżdżało. trzy pięćdziesiąt, słuchajcie, ko-, koło pięciu złotych za taką, no dosyć jest duża paczka. To nie można powiedzieć, że jakby oszukali. O, te badziewie też jadłem. Nie polecam tego. Jadłem to, bo miałem to bardzo taniej cenie, w bardzo taniej cenie. W ogóle to jest składnia polska w bardzo taniej cenie. W dobrej cenie. O, dobra. Bo już mówię, żenua, żenua, wy oglądacie i sobie później myślicie. Pringlesy to nie jest pozycja tania, wiadomo. No to już jest produkt ekskluzywny, no co ja wam będę mówił. Ale kupię sobie na pewno te z tych, ale paprykowe, bo mają dobre. Dobra, zobaczymy tutaj cena wody.
Woda z dwa pięćdziesiąt, widzieliście, ludzie wszyscy kombinują. Wszyscy orzą jak możą, jak mogą. Przekładają. Dobra, zobaczymy trochę z chemii. Fa-, fery taki duży, proszę Państwa, kosztuje szóstkę plus te dziewięć złotych za taki duży fery. Nie wiem, ile on jest litrowy, chyba nie. siedemset pięćdziesiąt, słuchajcie, taki fery. Kosztuje, no tu w promocji jest taki, ale patrzcie, prawie sześć osiemdziesiąt pięć zrobili, prawie siedem, słuchajcie, taki mały, ale wały kręcą. Ale ludzie, i patrzcie, i ludzie takie tępe, takie jakieś od słońca ociemniałe przyjdą, kupią taki fery, patrzcie, za siódemkę, a tu macie za szóstkę taki duży. No nie, no, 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 no patrzcie, patrzcie, ja, ja wam tego, słuchajcie, z rękawa tych głupot nie biorę. Najlepiej wziąć taki, dwa osiemdziesiąt pięć, no to będziemy mieli jakieś trójeczka, coś koło przed pięć złotych. No i wiadomo, nie? Jak się gdzieś tam w pensjonacie mieszka, no to kupuje się tańszy, nie? Już nie będziemy kupić drogi. Tutaj druciaki, worki na śmieci, no to nie wiem, widzicie, po ile są, nie będę tam tego pokazywał za bardzo. Ścierki, nie wiem, czy ktoś jest zainteresowany, to piszcie tam w komentarzach, to wam dam znać mopy. Wiadomo, no tu też chyba, chyba raczej nikt nie przyjeżdża tu sprzątać do Gruzji, nie? No chyba, że, no to mówię, też piszcie w komentarzach, to wam nagram filmik jakiś taki z tych artykułów, że ktoś, nie wiem, będzie sprzątał, ale wydaje mi się, jak coś tam wynajmujecie, jakiś, wiecie, w hotelu czy w pensjonacie, no to no nie wypada też tak posprzątać za bardzo. No wiadomo, że gnoju, no to też nie ma co zostawiać, no ale nie ma co przesadzać, żeby nie wiedzieli, że wiecie, Polaczki przyjechały i one tak sprzątają. O, tu jest jakaś tańsza woda. Nie wiem, być może, nie, to jest chyba ta mała. No tu jest mały problem, słuchajcie, z tym, że ciężko dojść. Nie, ta duża, patrzcie, jeden pięćdziesiąt ta duża. Ona jest nawet dobra. A ta mała jest jeden dwadzieścia. Uuu, kochani. Tu jest woda Perrier, francuska, uuu, z naturalnych źródeł, no. Kochani, trzy złote Perrier. Mm. Ja się nie spodziewałem, że tu takie pozycje wchodzą. Tu jakiś ziomek agresywny, ale tu chyba z obsługi, nie wiem. Chudzi z pieluchy, słuchajcie, są za sześćdziesiąt. No to sześćdziesiąt to znaczy jakieś dziewięćdziesiąt złotych za taką pakę. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało, ile. Słuchajcie, trzy latka chyba pieluchy. siedemdziesiąt dwie pieluchy, jakby tam ktoś chciał Dwa ścisłości, tutaj jakaś dziewczyna, nie wiem, czy ona pieluchami tak do końca jest zainteresowana. A ja tak się tutaj widzę plączę. Naprawdę miał być jakiś zakup zrobiony, ale zdecydowanie coś z lodówki. Piweczko, słuchajcie, trzy pięćdziesiąt, no to jakieś pięć złotych mamy puszkowego Grolscha. To samo mamy Warsteinera. Piłem tego Warsteinera, bardzo dobry. Tam mam jakieś inne piweczka, nie chcę mi się schylać. Stella, no powiem, o Stella cztery pięćdziesiąt, no to będzie sześć, coś koło siódemki Stella, no. To nie są tanie rzeczy, chyba że tak ceny poszły do góry. Ja też powiem wam, no mówię, ja jestem nieświadomy, bo ja wychowany na zwrotach, na jakichś przecenach, to ja też się nie orientuję, jakie są, jakie są ceny. Zaraz wam powiem, jak, jak to cenowo chipsy wyglądają, bo chciałem kupić, o te, powiem wam, trochę mnie wkurza, one są, no mogłaby być większa paczka, nie mówię, że nie. Piątaka, no to siedem pięćdziesiąt kosztuje taka paczka, jaka to jest gramatura? Lulululululu. No nie wiem, nie mogę znaleźć coś. Chyba jestem dzisiaj niegramotny. Nie wiem, sto czterdzieści, coś, coś mało. Dobra, zaraz zobaczę po, za piątkę. Słuchajcie, te chipsy są za piątkę. Obczajmy, może gdzieś są jeszcze tańsze, bo to oni tak rolują tych, wiecie, takich nieświadomego tego klienta. Red Bullik czwóreczkę. No to jakaś sześć złotych za Red Bulla, puszeczkę. No to chyba taka cena raczej normalna. Powiem wam, ta fajna puszka, wczoraj kupiłem dwie. Nie kupujcie, bez entuzjazmu, bez, naprawdę. Są takie, kurczę, pokażę wam może jak zdążę. Bo może to jest ta nawet, nie, ps-, psychotrop to jest ta, psychotrop, kiedyś to piłem. Patrzcie, psychotrop. Psychotrop jest za dwa zeta, jakby ktoś był zainteresowany, ale lodówka do dupy, bo w ogóle nie działa. Zepsuta. O, zobaczymy jeszcze, jak takie duże piwka kosztują. Nie wiem, ile staropramen, bo ktoś cenówkę ukradł. Ale przykładowo takie jakieś też to jest dwanaście, no to będzie piętnaście, szesnaście złotych. Słuchajcie, szesnaście zeta za takie piwo. Ile ta locha ma? Dwa i pół. Widziałem młodzi po parku, to tak sobie, wiecie, sączą to piweczko. Więc chyba nie ma dramatu z cenami. No, jak się poszuka, to się tańszą znaleźć. O, Kruszowice też trzynaście. Kruszowice są dobre. Polecam Kruszowice i Staropramen. Ja podejrzewam, że sobie coś tam wybiorę. Budweiserek piątaka, no to siedem pięćdziesiąt, nie? Liczymy, wiecie. Jeden jako jeden pięćdziesiąt.
Ale nie ma lodóweczki. O, polecam też, zdradzę wam w ogóle sekret, nie wiem, czy wiecie, jak macie zgagę, taka pani w Biedronce mi powiedziała parę lat temu, jak macie zgagę, to kupcie sobie migdały. Ale tu są drogie, a nie, to ta mała paczka chyba ją we... Ostatnio kupiłem taką, powiem wam, w innej sieciówce i była dużo tańca, ale coś mi się wydaje, że tu ktoś to przytargał na to miejsce. To nie jest z tego miejsca. To kupcie, a na zgagę mówię, migdały. Kupujcie migdały na zgagę, tylko tak wiecie, mielicie, mielicie jak tam, jak stara babcia czy stary dziadek, albo stary ja. I takie aż mleczko się zrobi, słuchajcie, i normalnie zgaga przechodzi od razu. Nie trzeba kupywać tam jakiegoś, nie wiem, tam stoperan, nie no, stoperan to chyba na sranie jest. Nie wiem, co tutaj trzeba, słuchajcie. Jakaś akcja tutaj jest w lodówce. Ziomek mnie obciął, słuchajcie, swoim fachowym okiem. Szybko się zakręcę tutaj w temat makaronu. Makaron macie za szóstaka, ale to nie jest mała paczka. No ale nie powiem, ale patrzcie, duże, duże. Chyba lubią takie duże. U nas półkilowe wszędzie chyba są spaghetti, nie? Dobra, obczaję wam jeszcze parę makaronów. Uhuhu, tutaj taki powiem wam, patrzcie. Za dwujaka taka paka, no coś mi tutaj chyba nie ma ceny. Ludzie, przecież tu jest chyba ze pięć kilo tego. Tu chyba nie ma cenówki, podejrzewam. Ale ta wielka, taka też dwujaka, no to trzy złote, słuchajcie, za taki makaron, ale to jest jakiś taki chyba kraftowy. Takie normalne też, trzy złote, słuchajcie, za taką pakę. Czy jest duża paka, to jest chyba na pewno kilo, zaraz wam obczaję. dziewięćset gram chyba, bo to tak, dziewięćset gram. Ten ziomek tam, powiem wam, przy tych lodówkach taki dosyć bardzo agresywny, bo chciałem jakiś sobie tam napój chmielowy jak gdyby się zaopatrzyć, ale no strasznie widzę duża tam jakby agresja z jego strony. No tutaj gro, groszki jakieś, nie wiem. No jakby ktoś chciał, nie wiem, pomidorówkę robić, no to to jest chyba, powiem wam, pomidorowy ten przecier. No to zdecydowanie ten się chyba opłaca tak cenowo za piątaka kupić. Ale nie jest... O, kapary są, słuchajcie, kapary są. No. Gdzie ja jadłem kapary? Z czym jadłem kapary? Chyba z łososiem, nie jestem pewien. Tatar z łososia albo carpaccio z łososia. Nie jestem pewien. Powiem wam, że karpa, kapary to jest taki... Nie wiem, jak chcecie, dajcie znaka w komentarzu, to jest strasznie dziwna rzecz dla mnie.
Nie chcę mówić, że mogłoby to dla mnie nie istnieć. Śliwki. Uhuhu, kompocik chyba jakiś. O, oliwki są. Ale chyba Gruzja akurat to nie jest jakaś taka piętnastaka za taki słoik. Gruzja chyba nie jest jakimś takim oliwkowym krajem. Bondyłela nawet tutaj. Ta. Boże. Kukurydza się zakręciła, ja już powiem wam. Strasznie ze mną jestem zakręcony. Tu mamy dla psiaków jakieś żarcie. No wiadomo, no mało kto chyba z psem przyjeżdża, nie? No, aczkolwiek nie mówię, że nie. Ostatnio to czaiłem w ogóle to i nie wiem, co to w ogóle jest. Nie wiem. Powiem wam, totalnie nie wiem, co to jest. I to w ogóle na zdjęciach też cholera. Yellow, nie wiem. Coś, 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 sos z jakichś żółtych, ale czego? Tu pomidorowe. Ten, powiem wam, polecam. Yy, nie, ten wczoraj kupiłem, dobry ketchup. A z tymi, jak chcecie, bo ja chciałem zaoszczędzić raz, wiecie. Chciałem zaoszczędzić, kupiłem w tych workach, bo mówię, a wiecie, w workach to wiadomo, to będzie tańsza pozycja, troszeczkę się przyoszczędzi. Które ja kupiłem? Chyba te grillowe, no dramat, dramat. Totalny dramat, nie polecam. Może komuś będzie tam y, smakowało, ale mi absolutnie. Co trzeba dobrze czytać, bo to nie jest ketchup, absolutnie. Ja myślałem, że to jest ketchup, ale to są jakieś sosy do grilla, do mięsa czy coś. One są bardzo przeładowane y, ziołami. O, powiem wam, ten podokłada już pasty do zębów. Ile taka pasta kosztuje? siedem, no jakieś koło dziesięć złotych taka pasta Colgate'a. Czy coś taniej się wyrwie? Podejrzewam, że tak. O, patrzcie, już pierwszy klient do lodówki, ale to jeszcze wszystko jest ciepłe. To jest ciepłe. Ludzie, wiadomo, lecą, wiecie, jest gorąco, jak muchy na lew. Patrzcie, przyczaił się, przyczaił i nic nie kupił. To są dopiero typy. Ale lodówka taka zacna. Chyba se... O, staropramen jest dosyć chłodny. Tego nie wiem, tego nie w ogóle nie... Beks odpada. To nie wiem, co to jest. Czy Warsteiner? Warsteiner jest, słuchajcie, tańszy. Wezmę sobie, spróbuję. Spróbuję tą zupę.
Paulaner to niekoniecznie, ale jakbyście, nie wiem, nie chcecie piwka czy coś, kupcie sobie z tych, to są te mm, lemoniady. No ta brzos, y, gruszkowa, może nie jestem fanem mega gruszki, ale dubsko urywa jest pyszna. Tu już jakiś creme brulee, to cuda. Ta jest nawet fajna, ale dwa łyki i powiem wam, że jest mdła. Najlepsza chyba gruszka. Gruszka naprawdę wygrywa nad wszystkim. O, wiadomo. Patrzcie, ile tych staropramen taki ósemkę, a taki za macie za czwórkę. To dwa razy tyle. Kurde, tu jest pół litra. A tutaj ile będzie? Litr pięćdziesiąt. Słuchajcie, pół litra macie. Pół litra jakby macie grać, gratis. No ale ja nie oblecę, no nie, no dajcie spokój. No. Nie dam rady, absolutnie. Powiem wam, nie dam rady. Przecież ja idę jakby, gdzie kupię półtora, pół lot, półtora litra piwa, ja jestem jakby w drodze do kościoła, nie? Jakby ktoś pytał, ja idę do kościoła. Żeby trochę delikatnie jakby tak przypałowo było, wiecie, ja wbijam, wypiję zupkę chmielową półtora litra i ja wbiję do kościoła, no. No nie do końca się to klei. Co tutaj mamy? No jakby ktoś tam był zainteresowany jakieś, nie wiem co to są. Szmatomakatki. Różowe, słuchajcie, są i niebieskie po piętnaście, no to macie dwadzieścia trzy zeta jakieś. Jak dobrze przeliczam, mówię. jeden czterdzieści pięć to jest jeden ich żel. O, nawet są jakieś miseczki, jakby komuś brakło. No powiem wam, u mnie tam, jak jestem na kwaterze, kobita nie dała misek do zupki chińskich. No, no, może, może dla was to jest śmieszne, ale dla mnie to jest potężne niedopatrzenie. trzydzieści dziewięć, słuchajcie, za taką kawę, jako psa czterysetkę. Tanio czy drogo? Nie wiem, kawy nie piję. Tu jakiś żel, słuchajcie, szesnaście zeta, no szesnaście coś tam do płukania taki żel, czy to drogo, ale to taki, no powiem wam, pojemnik, no dosyć wygląda to luksusowo. Ja zaraz się zbliżam do kasy. Proszek do prania Tide, no prawie Vizir. Nie wiem, czy prawie robi wielką różnicę. pięć kilo za trzydzieści złotych. Chyba niedużo, nie? trzydzieści złotych. trzydzieści trzy prania. Wiadomo, można dać troszeczkę mniej. To będzie i nawet i czterdzieści prań. Soki są, wydaje mi się, że nie takie tanie. Nie wiem, ile w Polsce teraz. Słuchajcie, no pięć złotych, no to siedem pięćdziesiąt za sok litrowy. Czy tam brzoskwiniowy, czy jabłkowy? Czy to jest tania pozycja? Nie wiem, gin wychodzi dwadzieścia jakieś trzy złote. Ja nie wiem, słuchajcie, wydaje mi się, że z matematyką u mnie nie było jakoś na bakier. Dajcie znać, czy to dobrze przeliczam. piętnaście i cztery, no jakieś tam chyba dwadzieścia trzy zeta może być, nie?
Taki dżinik, ale kto tu pije dżin? Słuchajcie, jak tu czacza wchodzi, litra kupicie na rynku za osiem zeta, jak chcecie, to ja wam dam namiar na taką kierowniczkę, ona, słuchajcie, w butelkach plastikowych żeni towar tam na bogato możecie kupić. Nawet kiedyś byłem u niej, słuchajcie, ona mi wyjechała, czy ja chcę bańkę pięciolitrową yy, bimbru. No słuchajcie, no przyjeżdżacie na wczaczy w czasy i ktoś kupuje w pierwszy dzień bańkę pięć litrów yy, jakiegoś, wiecie, samogonu czy tego, no to dosyć jest, powiem wam, taki no bardzo odważny ruch. Tu mamy też te kinchali. Nie wiem, może ktoś kupił, a dajcie znać, jeżeli ktoś kupił i wam smakowało. Przymknę tu zamrażarkę. O, ho, ho. Powiem wam, z tej zamrażarki to raczej tak chyba nie halo, bo tutaj coś jest z szybami. Jak ktoś kupił kiedyś w Gruzji kinchali, właśnie w paczkach, dajcie namiar w ogóle, jakie są możliwe do zjedzenia, bo ja jestem w ogóle fanem piermieni i kinchali, a w knajpach są fenomenalne, ale kupiłem raz mrożone, no i, no i są dramatyczne, no co będę wam ściemniał. No jest gówno, no jest dramat, gówno, nie będę ściemniał, że są pyszne, słuchajcie. Tu za sześć. I chyba tej firmy samej kupiłem, powiem, te same, no tak, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, te kupiłem. Słuchajcie, badziewie, badziewie, rozlazło się, rozpieprzyło, no. No co ja będę ściemniał, wiecie, na tym kanale to są poczciwi ludzie, ja nie mam, nie mam jakiegoś celu, żeby ludzi oszukiwać, no. Dramat, dramat, nie polecam. Cebulę to już wam mówiłem, po ile jest, jakieś frytki czy coś tam, to wam nie będę pieprzył. Słuchajcie, dobra, kończymy ten odcinek. Jeżeli byście chcieli jeszcze jakieś ceny poznać, chleba czy coś, no to wam dam znać, wiadomo, nie? Dobra, ja mam, słuchajcie, tylko zupa chmielowa i chipsy. Delikatnie poleciałem. Widzę, że się tu już zaczynają jakieś agresywne ruchy odbywać. O, buraki jeszcze. Słuchajcie, buraki, ale mi się potknął. Buraki dwa czterdzieści, trzy, trzy pięćdziesiąt, słuchajcie, buraki. No taki troszeczkę mięczaki, ale kurde, na jakiś soczek, czemu nie, why not, czemu nie? Dobra, spadam. Sekcja komentarzy jest wasza, pamiętajcie, łapka w górę to was dużo nie kosztuje, a już jakiś komentarz to wiadomo, nie? O, jeszcze wam pokażę, pomarańcze są za szóstaka, to jest droga pozycja, dziewięć złotych za pomarańcz. Wydaje mi się, że droga pozycja. Wbijamy na samoobsługową, możliwe, że ogarniemy temat. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie.